Minecraft Wyspy, czyli świat stworzony zupełnie z wysp. Jednak woda pomiędzy tymi wyspami zabija. Łódki na całym świecie są zablokowane i nie można z nich korzystać. A dziś na serwer dołączył do nas jeden nowy gracz. W dzisiejszym odcinku było bardzo dużo śmiechu, bardzo dużo śmiesznych sytuacji, więc jeżeli chcecie mnie we- wesprzeć, kliknijcie kciuka w górę i zapraszam was do oglądania od, do końca filmu. Niestety, zanim zdążyłem włączyć nagrywanie, MiKii nas zabił. I Colowskiego też. Nowego gracza na serwerze. Zaraz go poznamy, tylko problem jest taki, że on prawdopodobnie ma nasze itemy. I nie wiadomo, czy będzie chciał je oddać. Więc jak to się mówi, ubezpieczony... Czy jak... Nie, nie pamiętam, jak to się mówi. Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, jak to się mówi.
Siema.
Siema.
Cześć Tutel. Mam i nasze itemki.
Cześć. Zo- widzę, widzę właśnie. Dzięki. Dobrze, dużo na sobie nie miałem. No i co teraz w takim razie?
Ja bym pozbierał więcej itemów.
To jest, myślę, no to jest dobry pomysł dla ciebie, no.
No, no. Nie, dla, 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 mnie, dla mnie też, dla mnie też.
No przynajmniej dla mnie.
Nie będę ukrywał, też by się przydało.
Nie no, przecież ty masz temy ze statku.
Słuchaj, ze statku to ja mam depresję.
<laughs> Dobra, ja idę pokopać, bo nie potrzebuję drewna.
Gdzie jesteś tutaj?
Idę kopać albo łowić, jeszcze nie wiem w sumie, bo nie mam żarcia, sobie przypomniałem. Ziemniak nam urósł.
Tylko nie... Wow, to dobrze, ale nie mam jedzenia.
Mamy dwa. No, Quilla dzisiaj nie ma z nami.
No jaka szkoda.
Mik jest zadowolony, bo będzie mógł go dogonić w itemach, choć myślę, że Quill też już nic nie ma.
Powiedziałem, że nie...
Colowsky, o, widzę, że Colowsky już speedrunuje na kolejną wyspę. Tylko że mu coś nie wyszło, bloków mu zabrakło na ten speedrun.
Masz trochę marchewek, dam ci. Masz dziewięć czy osiem.
O, dzięki. O! Prot trzy, książka.
Mam złe wspomnienia z ziemniakami.
Masz złe wspomnienia z ziemniakami?
To masz. To, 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 to dla ciebie ziemniak Colowsky, ten tam.
No. Dzięki, <laughs> dzięki, jest za kochany jesteś. Nie dajcie mi żarcie, bo...
A!
O.
Ach, ta woda.
Nocka się robi, a my dalej łóżek nie mamy.
Mamy jedno.
No. Ale nie prześpimy nocki. A już teraz gdzieś będą fantomy zaraz.
Nie, no wyłącz je, please.
Słuchaj, jaki jest sens grania na hardzie bez fantomów?
Jaki jest sens grania na fantomy?
<laughs> Jak to jak?
To jest tak jakby jeść zupę pomidorową widelcem.
<laughs> No, dłużej się nie odelektujesz.
<laughs>
<laughs>
Stary, nie widzisz co ja mam, widzisz co ja mam,
Chyba, że...
Widzę, widzę właśnie, dlatego patrzę, już patrzyłem wcześniej i się zastanawiam, jak szybko będzie tam sto.
nic nie mam.
Gdzie są te ryby? Zebrałeś te ryby?
Jakie ryby? Te moje?
W sensie te, co z ogniska się zrobiły.
W sensie te dla mnie.
Nie wiem, dla kogo to były, ale whatever. W sensie wolę, żebyś powiedział mi tak, zebrałem te ryby, niż wpadły pod wodę.
Tak, tak, mam je, mam.
<laughs> Dobra, bo już myślałem, że jakoś pod te schodki się zbugowały i gdzieś tam przeleciały.
Nie, nie, po prostu kulturalnie popieprzyłem ci ryby.
No to git, to, to, to do tego się przyzwyczaiłem, to, to nie jest nic nowego, to czuję się bezpiecznie.
To wy... Wybaczone, wybaczone.
Czuję się bezpiecznie po prostu, wiesz, o co chodzi.
Okej.
Tak, taki scenariusz znam.
<laughs> Okay. Ej, wiesz co, bo Colowsky jest dla nas trochę zagrożeniem.
Przez... No.
Bo jest taki hop, siup, fa, fa, fa do przodu. Wezmę to łóżko i przesunę klatkę obok. Chodź, weź sobie zrób respa teraz.
Już. A więc tak mi też zrobiłeś, też uznaję, że jestem za dużym zagrożeniem i też mi przesunąłem. <laughs> O pół kratki.
Nie, nie, pot, nie potwierdzę, nie, nie, <laughs> nie potwierdzę, nie zaprzeczę.
Tylko że my byliśmy razem.
Natomiast jak, jak on, jak, popatrz, jak on zginie...
Chłopie, nie zabieraj mi tyle ryby, a nie mam ża- dalej żadnej ryby.
Dobra, zaraz ci oddam. Jak on zginie z itemkami tam, to po prostu sobie te itemki weźmiemy, wiesz?
On właśnie przyszedł.
Wiem, cicho, cicho.
<laughs>
A co mnie wygadujecie?
My ciebie nie. Cześć. Jak tam?
A ja coś dla was przyniosłem.
O, dziękujemy. Kochany jesteś. Odwdzięczymy się. Chcesz ziemniaczka?
Prosiłbym, mam jedno serce.
Dobra, już ci da. Serio?
No, no nie, no nie!
Ej no.
Chciałem... Ja nie mogę, ty jesteś straszny.
<laughs> A, bo jeszcze łóżka nie ma.
Ty jesteś straszny. Ja nie mogę, MiKi. MiKi, taki dobry chłopak nam przyniósł mączki kostnej. A ty żeś go jeszcze zabił. Matko, myślałem, że to moja wędka, na słuch to zrobiłem. Y. Chodź po ziemię.
Napiszę mu, że przyszedł po ziemniaczki.
Słuchaj, póki co nie robi nam nic złego, tak?
Masz.
Nie musimy się go bać. Na razie jest użyteczny, jak widać.
Ja się go nie boję. Dobra, dobra, to zmieniamy taktykę. Przyjaźnimy się z nim tak długo, aż będzie nam przydatny dla nas, okej?
No i teraz to rozumiesz, jak działa świat. Bardzo dobrze.
Jak przyjdzie tu Colowsky, zaraz mnie wepcha do wody, jestem tego pewien. Ja, ja bym tak zrobił, a i on też tak zrobi.
Ja bym tak zrobił.
<laughs>
<laughs> Jesteś cudowny. <laughs> Gość co się patrzy, oglądać. Gość co się ogląda za siebie.
Colowsky, mam itemki, trzymaj. Przepraszam.
O matko.
I masz jeszcze, masz jeszcze cztery kucht.
Dzięki, dzięki.
I, i zupkę. Le, leć na eksplorację.
Daj mi jakieś klocki.
O matko, MiKi.
A, to klocki, to masz, masz tutaj stone'a.
I mój crafting table.
E, w wodzie pływa.
<laughs>
Po, może popływasz z nim?
Odsuń się ode mnie.
<laughs>
No nie, no co?
O, od tego! Ale kliknął łóżko teraz.
Cwany.
Dobrze, dobrze zrobił. Spryciula. Co jest?
Ale nie tak, ale nie tak cwany jak my.
<laughs>
Tak itemy mi zabrał.
Klasa, klasa.
Ale jeżeli ch- ktoś chciałby dołączyć na ten serwer, jest taka opcja.
Naprawdę, co trzeba zrobić, żeby dołączyć na serwer?
Żeby dołączyć na serwer, wystarczy tylko w komentarzu albo u ciebie, albo u mnie, albo u Colowskiego, albo u Quilla napisać mój kanał. To jest znak dla nas, że mamy sprawdzić ten kanał i jest szansa, że taka osoba zostanie dodana na odcinek. Na odcinek, nawet właściwie na całą serię.
No, no. Dokładnie tak trzeba zrobić.
Nie, palę się! Czemu na we, we, wędkę łapiesz?
Bo mi przebiegłeś, przebiegłeś mi, kiedy chciałem ryby łowić.
To mnie odwędkuj.
Widzę tutaj dużo możliwości, które można zrobić w takiej <laughs> sytuacji.
<laughs> Dzięki, nie, nie.
<laughs>
No ej, ja nie mam kilofa!
Jak nie masz? Co zrobiłeś z kilofem?
Ale nie, jednak mam, ale miałem w innym stronie.
Masz, podniosłeś.
O, no. No nie!
Nie, nie, wyle...
No nie!
MiKi po prostu chce, MiKi po prostu chce, żeby był jakiś gracz, który ma więcej zgonów niż on.
Ej! Nie bij mnie.
MiKi, jeszcze
Ja,
Nieprawda, Colowsky.
długa droga.
ja, ja, ja ci dałem...
Ro...
A ja ci tyle donate'ów dawałem.
<laughs>
Rozdymka dla ciebie. No wiem, ale przestałeś, co nie?
Wiedziałem, że on kiedyś wspomni te donaty. Wiedziałem. Właśnie, a Colowsky...
I tak wygrałem, i tak wygrałem tą wojnę z poziomką.
A, a Kolowskiemu wysłałeś donate'a kiedyś, MiKi?
No jasne.
<laughs>
Czekam na potwierdzenie od Kolowskiego.
Prawda? Wysłałem, co nie? Tak, tak, wysłałem, wysłałem.
<laughs>
Colowsky. Pod... Aaaa!
Nie wysyłałeś, jesteś manipulantem.
Co ty gadasz?
Może wysłałeś raz dwa złote.
Jaki ma... No to... I to był powód, żeby mnie zabić?
A ja wysłałem... A, no to tak, to czy to nie, ale...
No nie, no.
To nie, ale...
Colowsky.
<laughs> Ale już to zrobił.
Idź po tej temki teraz.
A co ja jestem?
No wy... No wyłwie, są pod wodą. Jak ja mam teraz wyciągnąć je spod tego?
Muszę <laughs> jakoś poradzić.
<laughs>
No dawaj.
Minecrafta pierwszy raz grasz?
Dobra, stary, masz wodę.
Ej, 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 ej. Uważaj z tą wodą.
Ej, ona nie za...
<laughs>
Nie, po prostu ona się nie rozlewa.
Ej, no, crazy. Ej, patrz, na półpłytkach, na półpłytkach się woda nie rozlewa.
Dobra, już mam dziewięć, już mam, już mam dziewięć ryb. Już mam dziewięć ryb.
No bo rozlewa się pod półpłytkami.
Nie. Jeszcze moje ryby ma.
I masz klocka, że ci smutno nie było.
Chłopie, klocka to ci mogę zaraz... Tu są itemki, są po, pod tymi schodami są moje itemki.
No to prawda. <laughs> Dobra, ja idę kopać.
Nie!
<laughs> O!
Wiedziałem, że to się tak skończy.
O! E, i, jak mnie za, jak mnie zabił, to przesunąłem łóżko, więc też sobie kliknij to łóżko.
Ojeju. Nie gadaj.
<laughs>
Mam pomysł, jak to zrealizować. Zabrałem węgiel? Zabrałem. Bardzo dobrze. Zabrałem go nie bez powodu.
To jest woda. O, to jest... Co to jest? Są trzy szkielety, jeden ma enchantowany łuk. Dobra. Trzeba je poskromić. Ja już mam nawet pomysł jak. Numer jeden, nie wskoczyć do wody. Numer dwa, zmusić je do walki między sobą. Dobrze. Dobrze! Mamy to! Dobra. Jest idealnie. Jest idealnie póki co. Jaj, jaj. Ty, bo tarcza mi się psuje dosyć szybko. Dobrze jest. Dobrze, dobra, dobra, dobra. Teraz tak, trzeba... O, to jest creeper i szkielet kolejny. Ała. Teraz zabijmy. Znowu dwa. O nie. O ja ciesz, to było niebezpieczne. To było bardzo niebezpieczne. Dostałem plecy. Trzeba tu pooświetlać wszystko.
Tutel.
Co tam?
Jestem tu. Jak ty zszedłeś na dół?
Schodami.
Okej, widzę je.
O, nie lubię tego miejsca, ci powiem.
Ja będę je lubiał z tobą. O, aksolotl. O, woda.
No.
Ile tu jest wody? Jej prawie nie widać.
No, co ty nie powiesz? Tarcza mi się już prawie skończyła, wiesz?
Za, za tobą jest... Ja jej nie mam, więc będziesz moim ochronią, o, obrońcą.
Mm.
A!
<laughs>
Tragiczne jest to miejsce.
No, to już wiesz, dlaczego tyle razy zginąłem ostatnio. I tak z Mikim wykopaliśmy naprawdę bardzo dużą liczbę surowców, jednak wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć.
Żelazo.
Wiesz, co chroni przed wodą?
Yy, co?
Protection.
Okej, woda.
<gasps> A propos wody. Ale uciekłem. Ale to była szybka ucieczka. Ja cię chyca. Kiedy MiKii wrócił i oddałem mu jego itemy, uznaliśmy, że wykopaliśmy wystarczająco dużo surowców i że możemy już wyjść z kopalni. Jednak okazało się to dużo trudniejsze niż myśleliśmy. No, no dobra. Yy! Uciekaj! Palwroty!
Nie! Okej! Twoje palwroty nie było przekonywające, dopóki słyszałem pszsz.
Nie, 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 nie!
Nie!
O, cześć Colowsky.
No, no, no. <laughs>
Znaczy, czemu każdy się pojawił w tym samym miejscu?
Nie mam żadnego pojęcia. Tutaj. <laughs> Ten creeper to był mocny.
Nie!
Mam... Czekaj, czekaj, mam klej.
Co się stało?
Przesuń się.
No ogólnie miałem cały set żelazny i wszystko, nie? A...
Chłopie, nie... Odsuń się.
Dobrze, pazerna.
Dobrze, to tak też może robić. MiKii.
O! Dobra. Idę po tej temkie, zanim przyjdzie ta pazerna łajza z góry.
Spokojnie.
Nie mów tak.
Idź, idź, idź.
<laughs> Dobra. Chyba mamy. Dobra, są.
Jest wszystko?
Tak, chodź tutaj szybko.
No idę, idę. Po rzeczy. Znaczy nie rzeczy, wychodzę stąd właściwie.
Nie.
Nie wierzę w to. Czekaj.
O, deskę mogę skopać?
Czekaj.
Dobra, nie, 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 nie skupuj.
Nie wiem. Nie wiem, nie skopuj tego. Realnie nie skopuj tego. Nic nie skopujemy teraz. Nie mamy wszystkiego. To nie jest wszystko, to nie jest wszystko.
Czekaj, to można... To mogę wejść i tu tą skopię deskę mogę skopać, myślę. Dobra, mam.
<laughs> Dobra.
Itemki, tak? Mówisz.
Okej. No to nie jest chyba wszystko. Oj, to nie jest wszystko. Dobra. Teraz mamy chyba wszystko. Dobra, na razie nie dzielimy itemów, chodźmy na górę po prostu. Wyjdźmy stąd. Już mam dość.
Mam tarczę i miecz. <laughs>
Ja już mam dość. Dobra, inaczej. Uważaj teraz. <laughs> Dobra.
Wow, nic się nie rozlało, stary.
<laughs> No właśnie.
Cud. Ja już miałem blok pogotowy, żeby zablokować tę wodę, która będzie...
Ja już za, ja chłopie zablokowałem to zawczasu całe.
<laughs>
Gdy w końcu nam się udało wyjść z kopalni z naszymi rzeczami, uznaliśmy, że pora znaleźć nasze miejsce na dom. Ale żeby to zrobić, trzeba się przemieścić między wyspami, a nie można korzystać z łódek. Więc musieliśmy zacząć budować mosty między wyspami. I tu zaczęła się prawdziwa zabawa.
Musimy mieć tajną bazę.
Na jakiejś wyspie, trzeba jakąś wyspę znaleźć, wiesz?
Musimy mieć tajną bazę, o której nikt nie będzie mógł wiedzieć.
Ty, patrz, statek.
<laughs> Idziemy.
Ale ten jest łatwiejszy do zlutowania.
Dawaj, dawaj, idziemy, idziemy.
Nie mam bloków, nie mam bloków, nie mam bloków.
Może będzie mapa skarbów. Mam dwadzieścia osiem, czekaj. Czekaj.
Nie, na pewno się gdzieś osiedlimy, ale jeszcze nie wiem gdzie.
Tylko musimy się osiedlić w takim miejscu, żeby nikt o nas nie wiedział, wiesz?
Na jakiejś fajnej wyspie by pasowało, przede wszystkim jakąś fajną wyspę znaleźć.
Myślisz, że będą tutaj wyspy, które będą... O, ten statek jest łatwy do zbudowania.
Jakie wyspy?
Takie mini wyspy?
Takie mini-mini?
No.
Są mini-mini. Ale czy my chcemy na mini-mini wysepce? Ty, dobrze ci to idzie. A się skupia, nie może nic powiedzieć.
Lecisz. Niech mi nikt nie mówi, lepiej niech speedbridge'uje.
Też prawda.
Ej, na tej, na tej mapie nie widać mostu, po którym chodzimy, więc ciężko będzie pamiętać, gdzie są przejścia.
Lata praktyki Bed Wars.
Mosty będzie trzeba robić większe. Po prostu. Później. <gasps> Ale fart, dobra. <laughs>
Tam jest trzcina z prawej.
Właśnie po nią idę.
Idziemy do tej... Nie! Oj, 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 oj. Ja tylko spadłem, tylko słyszałem nie!
Spadł na dół? Też słyszałem właśnie.
I wypadł.
Ty, ale to jest bardzo źle, bo raz, że on jest daleko teraz. Dwa, że te itemy są tak wysoko. No, trochę głupio, że on tak te mosty wysoko robi.
Na szczęście nie dawałem mu wszystkich półpłytek.
A, to dobrze. Ojej, pokaż tą mapę. O, drzewo tam posadzę.
<laughs> Masz. O!
Okej. Czy do nas przyszedł teraz?
Czekaj. No to to w ogóle, to ja musiałem cztery razy tutaj y, iść i jakoś szybko do, do, dobiegłem.
Owce by się przydały, idę szukać owiec.
No to fakt.
Bo chcę przespać noc jakoś. O. <laughs> Czekałem na Mikiego przez pół godziny, jeżeli nie dłużej. Tylko po to, żeby jak przyszedł, to tak wyglądała nasza interakcja.
Zeszło, zeszło, ale ja poszedłem robić jeszcze kolację.
<laughs> O matko. Nie wierzę w niego. Jak może tak zginąć? I on łóżko miał przy sobie.
Jestem tutaj, w końcu pół godziny mi to zajęło.
O, jest Miki.
Pół godziny, pół godziny to zajęło przez twój dziurawy most.
<laughs> Jaki mój dziurawy most?
O, tutaj, stary, tam, tu wpadłem, do tej...
To nie jest dziurawy most. Ja zbieram twoje itemy, niewdzięczniku.
Do tej... Wiesz, co jest najlepsze?
Nie wiem.
<laughs> Że ja, owszem, ja poszedłem e, zrobić sobie śniadanie, znaczy kolację, więc chwilę mi nie było.
No.
Ale przy, jak zacząłem robić jedną próbę do przyjścia, to przyszedłem za pierwszym razem, wpadłem w dziurę. A potem szedłem z Kolowskim, ale jak szedłem za pierwszym razem, to myślałem, zrobię dziurę w moście i zamaskuję tak...
No też tak było.
Czekaj.
Też tak myślę.
No, a propos tego, a propos tego mostu.
Dawaj to łóżko.
No.
Ja pomyślałem, Colowsky, tak. Zrobię dziurę w moście, zobaczymy, kto w nią wpadnie, co nie?
A to ty zrobiłeś dziurę.
<laughs> I, i najlepsze jest to, że ty, ja widzę, jak ty idziesz przede mną i się patrzysz w moją stronę, co nie? I machasz łapką. I ja, ja tylko tak, dobra, zagadam go, żebyś nie odwrócił. I gadam do ciebie, gadam, kto pierwszy na wyspie. Widzę już tak trzy klatki, dwie klatki i nagle w wpadasz.
Ja nie wierzę. Jesteście niebywali. O matko. Ej!
Ej, nie, nie, nie!
<laughs>
Potem znowu udało nam się skupić na naszym zadaniu, którym było znalezienie w końcu jakiejś wyspy na zrobienie naszej bazy. I jak już się na tym skupiliśmy, udało nam się znaleźć idealną wyspę.
Do tej, tej sawannowej.
To obydwie są sawannowe.
Ty, bo to już... Dobra, ja idę pierwszy teraz.
Ja myślałem, że to pancerniki, a to świnie. Dobra, nitki na nową wędkę. Dobra.
Dobra, to co, zawijamy na tę wyspę.
No. Tak trzeba.
I będzie... To schodzimy na dół.
No i taką wyspę to ja rozumiem. To może być nasz dom. I tak właśnie nam się udało znaleźć w końcu jakąś dobrą miejscówkę na bazę. Ale w końcu się udało i w kolejnym odcinku mam nadzieję, że uda nam się coś wybudować. Ja się z wami żegnam i dziękuję za oglądanie do końca.